Siemka wszystkim. Dolny Śląsk oczywiście. Z przodu Marcin. Jest Marcin. Od razu zapraszam na kanał Marcina. Link zostawię w opisie filmu, pod filmem. A my jesteśmy... Marcin poleciał, no. <laughs> Marcinio, zapomniałem nazwy. Cisy, no właśnie. Ruiny raczej. No właśnie, ruiny Zamku Cisy. Powiem wam, my tyle chodzimy po różnych miejscach, tyle różnych nazw, dat, że mnie się już mózg lasuje, naprawdę. Na niejednym filmie o tym mówię, że się mózg lasuje z tego wszystkiego. Z historii tajemnic Dolnego Śląska. Obmurza stare. Oczywiście ruiny to ruiny, no. Za wiele tam tego nie ma. Tu oczywiście tablica informacyjna, że jesteśmy w tym miejscu. Ślązański Park Krajobrazowy, Zamek Cisy. Powiem tylko, że początki jakiś XIII wiek, druga połowa XIII wieku. No i tu macie, jak kiedyś niby wyglądał. A my idziemy dalej. Tu oczywiście po lewej stronie już widzimy mury stare. I jazda w terenie. I non stop. I bez przerwy. Patrzcie. I non stop. Ściągnę tylko kapotę, bo się ciepło zrobiło. U, tu ładnie. O. Może leży jakiś skarb tu, co, Marcin? Możemy poszukać, patrzcie. Wszystko na tym Dolnym Śląsku, w tych górach zamki na skałach budowane. Ja wam tylko tutaj jeszcze patrzcie. Pięknie, co? Pięknie.
No trochę tu trzeba pojeździć wioskami. No ale się trafi. Ładnie ta zieleń wygląda. Ta zieleń, te bluszcze, to zawsze dodaje takiego uroku tym starym zamczyskom, ruinom. Idziemy dalej, ale wieje. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale strasznie wieje dzisiaj. Patrzcie. A i to, co mówiłem. Bluszcz, który daje atmosferę starych zamków, ruin. A, pięknota. A, zielony szlak turystyczny. He. Patrzcie. No. No, powiem wam. I znowu bluszcz, patrzcie. Powiem wam, że robi. Robi wrażenie. Tak. Zmniejszymy. My jakby po murach chodzimy, co? Chodzimy my po murach, albo nie?
Nie, no tu chyba nie, tu, znaczy tu chyba był mur, tak?
No mówię, chodzimy po... O kurczę, tu trzeba uważać. No w dół jest jakieś 30 metrów lekko. Oczywiście kamera nie pokaże. Ja wam tylko pokazuję.
Tutaj ten mur jest piękny.
Tu jest piękne, patrzcie. Tam. To. No autentyczne ruiny. Autentyczne ruiny. A z drugiej strony. O. Idziemy dalej. Zarysy potężnej budowli, która tu kiedyś była. Patrzcie, tu jest.
A, jakieś jeszcze okno. To jest takie okno, mi to wygląda na to, co ustawiali jakieś działa czy armaty w tych czasach. Zaś wspinaczka. A po kamieniach tu nawet poręcz dali. Ojejcie. O, patrzcie tu. Oczywiście w takich miejscach nie spotkacie turystów. Tłumów turystów. <laughs> Ale to pięknie wisi tutaj. No ale to samo co te owiesno mniej więcej.
No bardzo podobne jest.
Podobne, no i znaczy podobne, inne. Inne. Ach. Aj. No i z każdym rokiem przyroda sobie zabiera. A tam co niby? Wejście do wieży. O, schody się ostały. To jest ciekawe, tam patrz, jakby dopiero co kurde wmurowane.
Jakby dalej, nie wiem. Miał jakieś schody iść, tam kawałek jakiegoś żelastwa wystaje.
I tu się kończą schody. <laughs> Tu się kończą schody. Jak te drzewa tak, Marcin, dali, porosną, porozrywają te mury, wiesz. Kawałek starego metalu wystaje, ale to rzeczywiście jeszcze metal może z epoki jest. Z tych czasów
A tam jeszcze kawałki chyba belki strepowych tam były.
funkcjonowania, no. Kurczę. No, żelastwo wysoko to nikt nie wyszabrował. Ale kurczę. Idziemy schodami w dół. O, patrzcie tutaj.
Tam są podpiwniczenia, można tam wejść.
Nie mam latarki.
No nie jest tam tak ciemno, bo to jest ten kawałek, ja wiem, może z 5 metrów, 6.
Nie brałem latarki, bo nie brałem, no.
Dobra, chwilka. O, proszę. No podeprzyj się. Jesteśmy z powrotem. Jak to ruiny, jak to dziura. Patrzcie. Jak jest dziura, to trzeba wejść. No kawałek tylko. A wyjdziemy tamtą stroną?
Tak.
No to idziemy. Uwaga na głowę. O. Patrzcie, jakie mury. Super, co? Ale to pięknie wyłożone jest.
Pięknie, no.
Pięknie wyłożone. A. Jak oni to, kurczę, robili kiedyś. Kamyczek do kamyczka. Patrzcie, i wychodzi coś takiego. O, coś takiego. Coś takiego wychodzi. Pięknie. Wyjdź no, Marcin, ja z tej strony jeszcze zrobię. O, tak wam doświetlimy. To jest takie jakieś tam, no coś to było, jakąś piwnicą kiedyś czy czymś. Przejściem, nie wiem, no. A kto wie co jeszcze, po czym my chodzimy, nie? Bo może jeszcze coś jest na dole. No właśnie. I tak wam mówię. Tajemnice, tajemnice i jeszcze raz tajemnice. Ale to już możesz wziąć, wyłączyć, Marcin. No, wyłącz. To jest to, co tu. No to jak widzicie, ogniska robią. No pewnie jakaś wieża była czy coś.
Tam można do upartego wejść.
No upartego wiem, no ale nie jestem dzisiaj uparty, bo jeszcze dalej lecimy z tematami. <laughs> O. Trzymaj, wyłącz to. Patrzcie, bo mi teraz ręka uciekła. O, tutaj jest trochę jeszcze tego gruzu pod nami i przejść różnych, różnistych. Patrzcie, jak Marcin tam stoi, jakie odniesienie. Jakie to jest. Ale wieje dzisiaj. Powiem wam, ciepło jest dzisiaj. Październik, połowa października. Ale jest ciepło, tylko wieje.
13 w piątek.
13 w piątek. Aha. Jeden filmik był już 13 piątek. Dzisiaj następny. Dobra. Super, no fajne miejsce.
Fajne miejsce, bach, bach.
Tam jeszcze na dół będziemy mogli zejść.
Gdzie?
Tam na dół.
Tu na dół?
No tędy, tylko że tędy, nie?
Aha. Patrzcie. Pięknie. No i wchodzimy. Nawet poręcze ktoś zrobił, zadał sobie trudu, patrzcie. Normalnie gelender zrobili. Wchodzili my też tutaj. Trzeba uważać. Nie będę pauzował, o. Ale te moje ruchome filmy to wy już znacie. Taki styl. Tak to robię. Tak to będę robił i tak zostanie. Kto chce, niech ogląda. Kto nie chce, to niech nie ogląda. I tyle. My gdzie?
To jakieś prace wykopaliskowe widzę robią, ale
A, wykopaliskowe.
ostatnio jak byłem, to było tego mniej, teraz już jest coraz więcej.
O! Normalnie wykop archeologiczny, sondażowy. Rzeczywiście, może tu coś dubali. O, patrzcie. Może tu coś dubali archeolodzy. Tu pod nami normalnie gruz jest wszędzie.
No widać, jak tutaj coś jest.
No, ale on był cały tutaj, aż dotąd może. Tutaj i tu. Taśmą obwinięte, zabezpieczone i tu patrzcie z tej strony, o. Pięknota, co? No i to jest nasz Dolny Śląsk, który wam pokazuję od jakiegoś czasu. A tu kolega Marcin zna trochę takich miejsc, bo jest z Wałbrzycha. No i opanowane mu te miejsca. Idziemy dalej. I co tam?
No chodź, pokażesz.
A, dobra. Na razie pauza.
A tu jest taka przepaść, to jest ten mur, co żeśmy widzieli z tamtej strony.
Jesteśmy z powrotem. Marcin wcześniej mówił, że kiedyś tego nie było, teraz zaczynają dłubać, no ale my chodzimy na Wielkiej Górze, którymi są ruinami, a pod spodem rzeczywiście może coś być ciekawego. O kurczę. Bah. Tak. Stromizna za 40 metrów. Spoko. Za 40 metrów. Jesień zaczyna przybierać kolorów. Ja tylko muszę się przemknąć, bo jakbym się zemsknął, to pięknie polecę. Tam.
No lepiej, żeby nie.
No. No, tutaj też wygląda, że coś było. Jakieś wieża czy coś.
Tak, tu musiała być ta wieża, nie?
No.
Bo to zakończenie tego muru idzie tu.
No. No i sobie wyobraź, że tam na dole jeszcze coś może być. Całkiem na dole. To się wszystko powaliło do wieków, kurde. To są właśnie te tajemnice, co ja wam mówię. A wyobraźnia tak pracuje, że potem trzeba relanium brać, żeby spać. <laughs> Ha, dobre. Potem trzeba relanium brać, żeby spać. Moje drogie oglądaczki i oglądacze. Bo tematy są tak zarypiaszcze, że niestety czasami bez wspomagaczy na spanie nie do rady. No, no proszę. Ja tu pod górkę nie idę, się wracam tym.
Andrzej, bo tam żebyś nie spadł.
Aha, to lepiej stamtąd spaść.
Tu spadniesz metr.
A, pomału. A kurczę. Powiem wam. Powiem wam. A, bach. I to by było na tyle, co?
No tak, tam
No w sumie tak. Nie chcę robić za długich tych filmików, bo po co przeciągać.
Tam jeszcze jest może kawałek, byś wypauzował, to tam.
Tak, bo to pójdziemy jeszcze tam. Robimy przerwę. Jesteśmy z powrotem. Idziemy z powrotem do auta. Patrzcie, tu takie resztki stoją tam dalej. Kawałek, no totalne ruiny. Słyszę głosy. Czyli są turyści.
O, proszę. Sōm turyści. A jednak. Wiadomo, że to nie sōm tłumy, ale masy ludzi namierzŏ takie miejsca, chodzi po takich miejscach. Patrzcie, tu jeszcze kawałeczek. A my idziemy, jak mówiłem, w stronę auta. Dobra, tam jeszcze jest jeden taki. Ale jeszcze nie ma takich typowych kolorów zieleni, tej jesieni. Jeszcze nie ma, ale to stoi. Pamiątka. Tyle wieków. Tyle wieków. No i tu macie jeszcze kawałek. Stamtąd my przyszli. Stamtąd my przyszli, nie? No i tam idziemy, no. I tu kawalątek. Tu kawalątek. I to by było na tyle. Pozdrawiamy wszystkich z tego miejsca z Marcinem.
Pozdrawiamy.
Tak jest. I do następnego. Trzymajcie się. Siemka. A my lecimy dalej do przodu.